Witam, jesteśmy w Tatrach Niżnych na Słowacji i będziemy zdobywać najwyższy szczyt tego pasma, czyli Dziumbier. Wędrówkę na szczyt rozpoczynamy z miejscowości Trangoska. Jest tutaj duży parking. Wędrówkę rozpoczynamy drogą asfaltową, szlakiem zielonym. Szczyt mierzy 2043 metry. Leży w Parku Narodowym Niżne Tatry. Posiada trzy wierzchołki, ale szlaki turystyczne prowadzą tylko na jeden z nich. Przy wejściu na szlak jest bar. Kupujemy kawę. A tutaj jest stos drzewa. Można jedno polano takie wnieść do góry do schroniska i za to dostaniemy herbatę za darmo. Polana są duże, a do ich niesienia są takie specjalne plecaki. Można się zmierzyć. Szlak zielony, którym wędrujemy na szczyt, to 6,3 km, 920 metrów przewyższenia i pokonuje się go w niecałe 4 godziny. W połowie drogi na szczyt jest schronisko, w którym się zatrzymamy. Początkowo trasa nie jest zbyt ciekawa, ponieważ wiedzie przez las. Później pewnie otworzą się widoczki. Niżne Tatry to pasmo górskie o długości około 75 km i maksymalnej szerokości 30 km. Pasmo leży w Karpatach i dzieli się na część zachodnią i wschodnią. W górach tych znajduje się około 1000 znakowanych szlaków turystycznych. Tutaj właśnie pan wnosi takie polano do góry, do schroniska.
Docieramy na wysokość 1400 metrów nad poziomem morza. Jest tutaj odbicie do jaskini martwych nietoperzy. Tutaj jest ona opisana, są zdjęcia. Od szlaku zielonego do jaskini martwych nietoperzy należy odbić 300 metrów. Zrobimy sobie tutaj krótką przerwę i za chwilę ruszamy dalej. W oddali widać kolejkę linową na Chopok. Można sobie wjechać kolejką i przejść grzbietem na najwyższy szczyt Niżnych Tatr. Jest to wtedy łatwa i przyjemna wycieczka. Docieramy do miejsca, w którym las w końcu ustąpił. Pojawiają się pierwsze ładne widoczki. Jesteśmy na wysokości 1690 metrów nad poziomem morza. Widoki coraz bardziej się otworzyły. Przepięknie. Tam już widać schronisko. Za chwilę sobie usiądziemy, wypijemy jakąś herbatę. Schronisko nazywa się Chata Stefanika i znajduje się na wysokości 1728 metrów nad poziomem morza. Milan Stefanik był słowackim astronomem, politykiem i wojskowym w stopniu generała. W schronisku zasłużona herbata, a do schroniska dotarliśmy w czasie godzina 25 i pokonaliśmy 3,5 km. Ze schroniska kierujemy się szlakiem czerwonym na Krupowo Sedlo i dalej na Dumbier. Szlak biegnie ku wysokim wierzchołkom Niżnych Tatr. W dole po naszej lewej stronie dokładnie widać dolinkę, którą przechodziliśmy wędrując do schroniska, i dalej widać parking, na którym rozpoczynaliśmy wędrówkę.
Docieramy na Krupowo Sedlo, 1760 metrów nad poziomem morza. Prosto dalej biegnie szlak niebieski. My natomiast odbijamy czerwonym w prawo na Dumbier. Docieramy do kolejnego rozdroża, z którego za czerwonym oznaczeniem wędrować będziemy prosto na szczyt. Przed nami już dokładnie widać skalisty szczyt góry, na którą idziemy. Po drodze cały czas piękne widoki. Pogoda też bardzo ładna, dopisała. Mamy dzisiaj lampę, żadnej chmurki na niebie. Ostatni odcinek drogi na szczyt to chodnik po wielkich płaskich kamlotach. Bardzo dobrze się idzie. Docieramy na Dumbier, 2043 metry nad poziomem morza, najwyższy szczyt Niżnych Tatr. Ze schroniska dotarliśmy tutaj w godzinę i pokonaliśmy 3 km. Szczyt znajduje się w głównym grzbiecie Tatr Niżnych. Od strony południowej góra ma łagodne, trawiasto-kamienne zbocza, które opadają do bystrej doliny. Natomiast od strony północnej góra opada skalistą ścianą do lodowcowych kotłów. Zrobimy sobie tutaj dłuższą przerwę i ruszamy na kolejny szczyt Niżnych Tatr. Dokładnie będziemy wędrować na Chopok, który stąd widać. Jest on drugim co do wysokości szczytem tego pasma. Jesteśmy już z powrotem na szlaku. Ze szczytu Dumbier na Chopok będziemy wędrować około 1,5 godziny. Droga pomiędzy szczytami wygląda dość płasko. Kamienie poukładane. Za naszymi plecami został piękny widok na Dumbier. Góra w pełnej okazałości. Przed nami duża przełęcz. Dalej będziemy lewym zboczem tej dużej góry wędrować aż na ten kolejny szczyt, który widać w oddali. I to jest właśnie Chopok.
Stajemy właśnie na przełęczy, która nazywa się Demanowskie Sedlo. Rozpościera się z niej bardzo ładna panorama na pozostałą część Niżnych Tatr oraz na Tatry Zachodnie. Docieramy do momentu, gdzie już tylko przed nami staje szczyt, Chopok. Pozostaje nam zejście na widoczną przełęcz oraz mocne podejście na górę. Docieramy do górnej stacji kolejki linowej na Chopoku. Po obu stronach góry. Na szczyt z dolin można wjechać kolejką linową. Jest tutaj także schronisko. Idziemy odnaleźć najwyższy punkt góry. Chwilę tam odpoczniemy, zajrzymy do schroniska i zaczniemy schodzić w dół. Wagoniki kolejki obracają jeden za drugim. Tak jak mówiłem, po obu stronach góry. Powoduje to, że jest tu bardzo dużo ludzi. Schronisko nazywa się Kamienna Chata pod Chopokiem, a my musimy wejść na najwyższy punkt, który właśnie znajduje się ponad schroniskiem. Rozpoczynamy ostatni, krótki etap podejścia na Chopok. Docieramy na Chopok 2023 nad poziomem morza, drugi najwyższy szczyt Niżnych Tatr. Ze szczytu rozciąga się bardzo ładna górska panorama. Chwilę tutaj spędzimy z widokami i schodzimy do schroniska. Coś zimnego wypijemy i schodzimy w dół. Na Chopok z samego dołu przez Dumbier dotarliśmy w 4 godziny 30 i pokonaliśmy ponad 11 km.